Dzień dobry. Dziś pokażemy, w jaki sposób zmienić ustawienia ciepłej wody użytkowej w pompach ciepła Daikin Altherma trzeciej generacji. Aby przejść do ustawień zbiornika, lewym pokrętłem aktywujemy menu, przechodzimy do podmenu zbiornik. Widzimy temperaturę zadaną wody użytkowej. Niebieski pasek określa nam aktualną temperaturę, a niebieska strzałka określa temperaturę docelową. Oczekiwaną temperaturę wody zmieniamy, używając prawego pokrętła. Nie musimy potwierdzać wyboru. Przyciskiem Home wychodzimy. Aby przejść do ustawień zbiornika, lewym pokrętłem aktywujemy menu, przechodzimy do podmenu zbiornik. Wciskając ponownie lewe pokrętło, przechodzimy do ustawień dodatkowych. Funkcja pracy z pełną mocą uaktywni nam jednorazowy wygrzew ciepłej wody użytkowej do zadanej wartości, niezależnie od aktualnego stanu pracy pompy ciepła z wykorzystaniem dostępnej maksymalnej mocy urządzenia. Funkcja pracy z pełną mocą wykona wygrzew jednorazowo, a po jego zakończeniu pompa ciepła przejdzie do normalnego trybu pracy aż do czasu jej ponownego aktywowania. Przy korzystaniu z tej funkcji należy mieć na uwadze, że pompa ciepła może pobrać więcej energii elektrycznej niż w normalnym trybie. Harmonogramu CWU uzyskujemy poprzez menu Zbiornik. Następnie wciskając lewe pokrętło przechodzimy do ustawień dodatkowych i wybieramy harmonogram. Żądany dzień tygodnia wybieramy lewym pokrętłem, następnie wybieramy Edytuj. Prawym przyciskiem zmieniamy godzinę, a następnie wybieramy żądaną temperaturę spośród opcji ekonomiczna, komfortowa lub wyłączamy przygotowanie wody użytkowej. Po potwierdzeniu prawym przyciskiem przechodzimy do kolejnego kroku. Aby zatwierdzić i opuścić edycję, naciskamy lewy przycisk. Po wybraniu lewym przyciskiem dnia z ustawionym harmonogramem możemy w szybki sposób przekopiować go w miejsce innego dnia. Wybieramy dzień, następnie kopiuj, ciągle używając lewego przycisku wybieramy dzień docelowy i wybieramy wklej. Harmonogram został przekopiowany. Zmiany wartości temperatur zastosowanych w harmonogramie zmieniamy w menu, wchodząc odpowiednio zbiornik, ustawienia dodatkowe, następnie nastawa komfortowa oraz nastawa ekonomiczna. Nastawa komfortowa powinna zostać zastosowana w momencie przewidywanego zwiększonego zużycia ciepłej wody, a nastawa eko poza tymi przedziałami. Gotowe. Harmonogram aktywny i gotowy do pracy. Po zmianie nastaw pompa ciepła uruchomi się ponownie.